Kapsaicyna, chili, tysiące skowili. To jest wyzwanie ostrości!
Witam na recenzji sosu Tabasco sto pięćdziesiątego Anniversary Diamond Reserve Hot Sauce. Ja jestem Mike Van T.
Tak jest, a jestem Sunny Pete i tak jak Mike powiedział, bardzo specjalne Tabasco na sto pięćdziesięciolecie firmy, która je wytwarza. No, jak się ono ma do oryginalnego Tabasco, klasycznego, no o tym się mogliście przekonać, oglądając yy, nasz live, z którym go, na którym go przetestowaliśmy. Tu właśnie Mike go wyciąga i pokazuje, jak to dokładnie wygląda. Yy, I zapraszamy w tym momencie właśnie do obejrzenia skrótu z tegoż live, gdzie został on dokładnie, jak zawsze wiadomo, skrupulatnie przetestowany. Yy, no, więc tak to, tak, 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 to, tak to wygląda tutaj, o, proszę bardzo. Taki dosyć duży korek, więc chyba powinno być dosyć duży otwór.
Plastikowe.
Tak, plastikowy standardowo. Otwieram.
Uff, tak.
O, dozownik.
O, no Tabasco to nowość.
No dobra.
Trzeba go zdjąć, bo przed to nie czuć.
Czuję.
Co czujesz? Typowy zapach Tabasco?
Typowy zapach Tabasco plus ten ocet winny chyba. Taki dosyć specyficzny zapach, ale tak chyba pachnie ocet winny. No. Nawet nie trzeba ściągać, myślę. Wiesz co, zawąchnijmy jeszcze, zobaczymy, co ty o tym powiesz. Proszę bardzo.
Mhm. Zobaczymy. A, no typowy zapach taki octowy, Tabasco stricte.
Mhm.
Znaczy, że bardziej to... Jak Tabasco chyba ci tle trochę.
Nie, to ja w ogóle, nie, dla mnie to w ogóle.
Nie? No nie wiem, ja...
Ale to twoja opinia, twoja opinia.
Nie wiem, no na pewno...
Ale, ale dobrze czuć zapach, prawda?
No, tak, no octowość, nie? Głównie octowość czuć, nie?
No.
Głównie octowość czuć, ale też czuję jakby takie trochę lekko taki zadymiony, bym powiedział, zapach, no prawie, nie?
Wędzenie coś takiego?
Takie, takie zadymienie, bym powiedział, raczej czuję.
Nie, to ja nie. To ja nie, to ja nie.
Zapach taki dymny.
Okej, runda numer jeden. Taka to łyżeczka, jak tutaj widać, w zupę. W rosół. Okej, więc te łyżeczki obydwie. Majku, raz, dwa, trzy, cztery, jubot. Dobrze, słuchajcie, to więc runda pierwsza. Życzę smacznego i myślę, że możemy z tym lecieć.
Mhm. Dziękuję.
Majku, jemy.
Mhm.
Lecimy z tym. Nic nie czuję. Czuję typowo smak Tabasco, zwykły.
Kwas taki, no.
No, klasyka.
No, kwas Tabasco.
Dawno nie jadłem w sumie, teraz sobie uświadomiłem.
No. Mhm. Czuć mocny kwas octu Tabasco.
Typowo.
I lekką, bardzo lekką pikantność.
Smakowo klasyka.
Mhm.
Nawet mi to smakuje.
Trzy lata przecież jedliśmy tabasco, nie?
Z sentymentu chyba właśnie. Mam takie, takie wspomnienia mi się załączają teraz przez ten smak. To jest taki smak sentymentalny.
No, przecież to, to była nasza droga, nie? Ale mocno zmienił smak, no, taki kwasowy, nie?
Dalej jem, tym czuję mocniejszą tą pikantność.
Mhm.
Na dnie chyba się osiadła, tradycyjnie. Kurde, podoba mi się. Tylko nie mogę tego obiektywnie ocenić jako, wiesz, ktoś to tabasco trzy lata, no.
No właśnie. Ktoś, kto lubi smak tabasco w miarę, nie?
Mhm.
Który jest taki kwaśny. No, ale obiektywnie oceniając, wiesz, no...
Gryzie w gardło.
Z rosołu tu smaku nic nie zostało, nie?
A no fakt. Kurde, niby smak nie jest przyjemny, ale czerpię z niego jakąś przyjemność, jest to dziwne trochę.
No.
Talerzyki puste, jak widzicie. Mnie gryzie w gardło dosyć, no tak w sam raz, tak fajnie nawet. Dosyć mocno, ale jeszcze na poziomie fajne, fajności.
Co mnie szczypie w usta głównie, nie?
No nie, usta to mi nie szczypią. Generalnie dziwne, dziwne wrażenia smakowe.
Od octu.
Znaczy dziwne pod tym kątem, że to chyba standardowy smak tabasco.
Zgadza się.
Powinien, powinien, powinienem o nim powiedzieć, że jest niefajny, a mi się podoba. Chyba ze względów sentymentalnych. Więc musiał spróbować podejść do niego obiektywnie. Ale to jeszcze trochę nas czeka.
Mhm.
Tych spotkań, czy dwa, jeszcze dokładnie nas czekają spotkania, bo za chwilę runda druga.
Mhm.
Okej, runda druga, no tak jak widzicie identyczna łyżeczka, tylko tym razem idzie w tortillę. Na całą długość, tak sobie już polałem ja.
Tak, to najlepiej.
Okej, no tak jak widzicie, Mike już niecierpliwy wziął w dłoń. Ja też to już biorę w dłoń. No i co, runda druga, lecimy.
Mhm.
Smacznego. Na razie nie czuję.
Ja czuję ocet. Mocno. Bardzo mocno.
Na razie w ogóle.
Nie czujesz smaku?
Mhm.
Ja czuję bardzo octowy smak kwaśny.
O, teraz, no.
Mocny kwas czuję.
Dziwnie się komponuje z tą tortillą, tak nieprzy...
Nie komponuje się w ogóle.
nieprzyjemnie trochę.
Nie komponuje się. Sam kwas. Ostrość mniejsza niż w zupie.
Zdecydowanie.
Ale nie, to już nie podchodzi. To sam kwas. Ja bym jadł kurde cytrynę, a nie, tort, to, a nie tortilla.
No właśnie takie, no, może nie jak cytrynę, ale w tej skali dziwne wrażenie smakowe.
No, końcówka taka ostrzejsza jest, jak już przełknąłem.
No, u mnie teraz też na języku się rozlewa. Nie, to jest chyba mocniejsze niż zwykłe tabasco.
To trochę.
Mhm.
Troszkę.
Oczywiście chyba jest mocniejsze. Hmm, co tu powiedzieć jeszcze? No czuję, czuję, że to no, utrzymuje się na gardle, tutaj na języku. W sumie już osłabnie.
Mhm.
Fajna nawet. No tylko smakowo takie to jest nie...
Nie, smakowo przy takiej ilości zabije wszystko. Jak zabiję zupę, to zabiję każdą potrawę. To trzeba z takiego założenia wychodzić.
No. Okej, runda numer trzy. No to nie ma co się rozgadywać. W paszczu. Tutaj widzicie tutaj te dwie łyżeczki. Oczywiście po jednej na łebka. Ha, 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 ha.
Jak dwa nagie miecze.
Tak jest. Lecimy na trzy cztery. Mike odklepuje, jak zawsze.
Tak.
I, i jemy. I degustujemy. I zobaczymy, co to będzie. Znaczy już ja wiem, co to będzie, no. Dobrze. Trzy, cztery. Mm.
Mm. Mm. Lekko musuje w, w ustach.
Odklepnąłeś?
Aha, no dobra.
O.
A kurde, no, ale ostrzejsze chyba niż Tabasco i czułem taki posmak szampanu, tak jak miałem to w ustach, trochę taki pulsował jakby.
Znaczy, taka była octowość, ale trochę jakby przyjemna w pewnym momencie, coś...
Nie, strasznie nieprzyjemnie. Strasznie nieprzyjemnie, ale ostry jakiś. Że ostrzejszy niż chyba Tabasco habanero nawet.
Też mi się tak wydaje. Znaczy już nawet jak patrzyłem w ranking teraz, przed chwileczką po drugiej rundzie, też mi się wydawało, że on powinien być już, że on powinien być dwójką już.
Uuu, ale powiem ci, zanim go przełknąłem. No.
I teraz tym bardziej jestem tego pewien.
Ale powiem ci, że jak go zanim go przełknąłem, to centralnie czułem takie mm, typowo jak, jak po, po szampanie taki efekt musowania.
No. Znaczy czułem takie przejeżdżanie po języku, musowanie, fakt.
Ja bym właśnie alkohol pił.
To jest takie, fajnie teraz było jakieś chipsy mieć do tego. Chipsy przygryzać sobie do tego.
Niesmaczne.
Podoba mi się to bardzo.
Bardzo mocno octowe, niesmaczne.
Znaczy podoba mi się opcja, jakbym miał jakieś chipsy do zagryzania, to fajnie by się to jadło. Ale samo z siebie to jest niedobre.
Nie, ale ostre. Kurde, ostre.
No pali, pali dosyć.
Na pewno jest zdecydowanie ostrzejsze niż, niż takie dostępne ta, jakiekolwiek tabasco na rynku, nie?
Mhm. No.
Takie... Mm, no oczywiście nie wiadomo jak ten, czy jak tabasco ten, Skorpion, nie? Bo tego nie jedliśmy jeszcze, ale na pewno mocniejszy niż habanero.
Mhm, no. Ale się różni.
A kurde.
Ale się różni.
Jest, no smakowo tak, jest trochę inne. Troszkę inne. To nie fajne.
No utrzymuje się standardowe palenie na języku.
Na języku, u mnie języku, no bardzo mocno język.
No i to chyba tyle, co można powiedzieć.
Mhm.
No utrzymuje się, nic więcej reakcji nie będzie. Myślę o tym, można tutaj to skończyć i, i powiedzieć po prostu, że no jest moc, jest moc, ale, ale siedzimy, siedzimy.
Tak. No, no u mnie język, u, u mnie język, nie?
Okej, tak się prezentował skrót. No, a teraz się zabierzemy za dokładne wycenienie go. Więc zaczynam ja. Zapach oceniam na trzy. Yy, smak oceniam na dwa. Ostrość oceniam na dwa.
No, u mnie są minimalnie troszkę niższe oceny od samego. To tak, zapach trzy, smak półtora punktu i ostrość dwa.
Ok, więc w podsumowaniu moich ocen, podsumowaniu moich ocen wychodzi mi średnia dwa przecinek trzy.
Po moich jest to dwa przecinek dwa.
Dokładnie, więc średnia ocena końcowa wychodzi nam dwa przecinek dwa.
dwa przecinek dwa, tak.
A, tak jest, proszę bardzo.
To jest nisko, to jest nisko.
To jest nisko, no ale no to jest, to jest Tabasco, więc nie może być inaczej.
Ale w sumie Tabasco mają oceny niskie. Jak dobrze pamiętam, może mnie popraw, jeśli mylę, chyba klasyczne Tabasco miało średnią dwa przecinek trzy.
Mhm. Możemy to szybciutko zweryfikować pod stołem. Mówisz, że jak? Klasyczne Tabasco, tak?
dwa przecinek trzy.
Tabasco, Tabasco Pepper Sauce. dwa przecinek dwa.
A i tak samo.
No.
No zobacz, jak identyko oceny, no, czyli jednak coś w tym jest na rzeczy.
W czymś mi się wydaje, że smakowo może gorzej surowie oceniliśmy, ale nadrobiło ostrością tutaj, mi się wydaje, dlatego wyrównało.
No, no.
Taka moja teoria, no trzeba by to dokładnie sprawdzić potem.
No może tak jest, może tak jest.
Widzowie drodzy mogą to sprawdzić, zobaczyć też odcinek z Tabasco, mogą to od ręki zobaczyć. No my teraz nie za bardzo możemy.
No może tak jest.
Ale właśnie słuchajcie, przechodzimy w ranking i mamy bardzo ważną informację, że w tymże rankingu już znajdą się, znajdzie się pięć pozycji nowych od razu, zanim jeszcze Tabasco nawet wejdzie.
Tak.
Bo chodzi o pozycję z ostatniego live. Znaczy nie, nie może konkretnie ostatniego live, przepraszam, tylko live z hotelu w Krakowie, gdzie te sosy były wycenione, były wydane S H U i dopiero jest okazja, żeby one się pojawiły w rankingu, więc yy, będą one w tym rankingu i zaraz wam to wszystko ładnie przedstawimy, opowiemy.
Który... No to z Krakowa. Tak. Mhm.
Nie martwcie się, jeśli jakiś chaos tu teraz wprowadziliśmy, zaraz wszystko będzie jasne.
Mhm.
Więc tak jak widzicie, schodzi ranking.
Okej, no to jak widzicie, sosy ekstremalne, tam przewodzi Grim Reaper Affliction. Sosy bardzo ostre, tam jest Dave Ultimate. Sosy ostre tu przewodzi Wanza i tutaj się zatrzymamy ze względu właśnie na to, co Sany powiedział.
Dokładnie tak, słuchajcie, bo w przedziale sosów ostrych właśnie mamy aż trzy nowe pozycje tutaj wam do przedstawienia, zakomunikowania. Więc po, po kolei. Lokata numer czterdzieści, Melinda's Original Habanero Extra Hot Sauce. Yy, moc trzydzieści sześć i pół tysiąca, średnia dwa przecinek siedem. Potem dalej lecimy, czterdziesta siódma lokata, Baron West Indian Hot Sauce, dwadzieścia dziewięć tysięcy, dwa przecinek osiem. Średnia. Potem pięćdziesiąt, pi-, lokata numer pięćdziesiąt siedem, Jack Daniel's Extra Hot Habanero Barbecue Sauce, dwadzieścia trzy tysiące i średnia dwa przecinek siedem.
Okej, tutaj prezentowała się ta część rankingu. Schodzimy piętro niżej, tam są sosy pikantne, tam przewodzi Cajun's Calavera.
Tak.
I tutaj jest też nasz dzisiejszy sos.
Dokładnie tak. Cajun's Calavera właśnie przewodzi, ale możemy powiedzieć już w tym momencie, ja mogę powiedzieć, że przewodził, bo nasz dzisiejszy bohater, czyli Tabasco sto pięćdziesiąt Anniversary Diamond Reverse Hot Sauce, wyceniliśmy go na dziewiętnaście tysięcy, w związku z czym strąca z pozycji sześćdziesiątej czwartej wspomnianą Calaverę i zajmuje jej miejsce.
Tak, i Calavera, trzeba dodać, przewodzi od samego początku rankingu istnienia.
Dokładnie tak, dokładnie tak, więc mam dzisiaj bezprecedensowe wydarzenie.
Tak. No, no i przechodzimy do ostatniej części, czyli sosy łagodne. I tutaj też są kolejne pozycje z tego, z tego live'a.
Dokładnie tak. Mike nie wspomniał, że przewodzi tutaj Dziki Bill, Jalapeno przewodzi w tej kategorii, ale ja już tutaj też mówię, że zmiany na, przychodzą na samym praktycznie szarym końcu.
No tak.
Lokata numer sto jeden, Levi Roots Reggae Reggae Sauce and Marinade Barbecue.
Wyceniony na sto pięćdziesiąt S H U ze średnią dwa przecinek siedem. I na samym szarym końcu pozycja numer sto trzy, słuchajcie, bo to będzie świetne. Encona African Peri Peri Sauce, wyceniony przez nas na dziesięć S H U.
Tak, to musi...
Średnia dwa przecinek zero.
I to jest ocena bardzo kontrowersyjna, bo ten sos, kiedy testowaliśmy go w Krakowie, był kompletnie nie miał zero mocy.
Mhm.
Teraz specjalnie powtórzyliśmy nawet.
Mhm.
Yy, I ta moc jest taka dosyć, bym powiedział, naciągana, nie? Bo ten sos praktycznie nie ma żadnej mocy, tam tylko kwas może go sprawia, że coś czuć. Nie.
Dokładnie tak. No ale no... No żeby go dać w ranking, to jakąś moc trzeba było mu dać, więc stwierdziliśmy, no że kurde, no...
No. Tak. Tak.
Zero miało, nawet szczerze był już zapisany z oceną zero, no ale no musiało być coś dane.
Tak.
No jednak jest to ostry sos mimo wszystko i...
No, bo, no. <laughs> No.
No żeby się znajdą, znalazł w tym rankingu i żebyście mieli świadomość po prostu, że jest to cienizna wszechczasów.
Tak. <laughs> Jasne.
Dokładnie. Dobrze, słuchajcie, ranking w końcu znika, jak teraz widzicie, bo dosyć długo nas zasłaniał.
Mhm.
No i tak jak widzicie, no już się rozrósł się, rozrósł się strasznie, sto trzy pozycje aż, no ale to po ostatnim, po ostatnim live'ie z hotelu, no to no, tak musiało wyglądać tak, a nie inaczej.
Tak. Pękła granica stu sosów.
Więc doszło teraz w sumie, yy, do rankingu pojawiło się sześć nowych sosów, bo yy, wiadomo, dzisiejszy, w cudzysłowie dzisiejszy Tabasco i pięć sosów z live'a, z hotelu yy, w Krakowie.
Tak, sześć, przepraszam. Tak.
I pytanko, może ktoś zauważył, że właśnie brakuje w sumie szóstego sosu z hotelu. Konkretnie dlatego nie zamieściliśmy go, bo w sumie to nie był sos, doszliśmy do wniosku, tylko ketchup od Melindy.
Tak. Ketchup habanero, no.
Owszem, ketchup habanero, ale ketchup, a nie sos. Więc idąc tym tokiem rozumowania musielibyśmy też yy, ketchupy, które dostawaliśmy, nie wiem, od Madero, Kotlina, też wprowadzić w ranking, a to, tego już nie chcemy, to byłby za duży bałagan już, więc stwierdziliśmy, że żeby to miało ręce i nogi, to ten ketchup od Melindy po prostu odpuszczamy sobie.
Zgadza się. Mhm.
Jak ktoś jest zainteresowany, no to tam podaliśmy S H U i dokładne oceny też na live'ie były głośno powiedziane. Dobrze, więc to tyle yy, formalnych, takich, takich, takich poważniejszych formalności. Czas najwyższy na już tak zmierzać do końca i takie szybkie, naprawdę szybkie słowo podsumowania.
Tak.
Więc co ja mogę powiedzieć, no że jakieś tam różnice między Tabasco normalnym a
Za kilkanaście złotych, za siedem osiem złotych.
no, a tym tutaj za dwieście dolców, jak też było wspomniane, jakieś są kosmetyczne.
<laughs> Właśnie, dwieście dolarów, nie? Tak.
Więc myślę, że no wiadomo, to jest gadżet, tu chodzi o to, że to jest gadżet, ale jeśli chodzi stricte o same wrażenia tutaj smakowe, to no, jest mocniejszy to na pewno, ale wrażenia same smakowe, no to podobnie bardzo jak Tabasco.
Tak, ale to, tym się różni chyba.
Jakaś tam różnica jest oczywiście, bo subtelna, kosmetyczna, więc ściągając już tą, tą otoczkę, o której mówiłem podczas wyzwania tej, tego sentymentalności, tudzież jakiejś sympatii właśnie do Tabasco, No trzeba stwierdzić, że no, no szału nie ma.
Subtelna. No.
No zresztą za smak dałem dwójeczkę, więc no nie mogło być inaczej.
No jeszcze niżej nawet.
No, więc tyle, jeśli ja chciałem, to co ja chciałem powiedzieć. Ty.
No i może trzeba jeszcze powiedzieć, że ten sos mamy od widza Ariela.
A oczywiście, tak, jeżeli już przechodzimy do tego, to oczywiście tak, sosem od widza Ariela, naszego sosowego papieża, jeszcze raz pokłony, były na live'ie, to jeszcze raz tu się pokłaniamy.
Tak. Musimy.
Tak, więc bardzo fajnie było dzięki możliwościom, dzięki hojności Ariela mieć możliwość sprawdzenia go. I wiadomo już o co chodzi. Wy, drodzy widzowie, też wiecie o co chodzi i wszyscy są szczęśliwi. Tak.
Mhm.
Dobrze, nie więc to, Majku, myślę, że można przejść do losowania nośników.
E, tak, o, też dawno tego nie robiłem, to już zapomniałem, że sprawdzę. Okej. Okay. Sobie przypomnijmy szybko zasady.
Zasady. Bo dawno nie losowaliśmy.
Pierwszy nośnik tutaj nosujemy ze zupy i spaghetti. Może wystąpić powtórzenie. Lecimy. Ale akurat nie ma. Jest po spaghetti tym razem.
Mhm.
Lecimy. Nośnik numer dwa.
I tu nie może być powtórki.
Jak wiecie, teraz była tortilla i ona nie może się powtórzyć.
Dokładnie.
Ale mamy to klasyczną skibę.
Skiba. Po prostu skiba.
Skibasa mamy klasycznego. Ja wracam już na miejsce swoje.
Tak jest.
Dokończyć recenzję razem z kolegą Sanem.
No to tu zostało do kończenia. No, standardowe, standardowe formalności.
Jego nawijka.
Jeśli podobał wam się ten filmik, to zostawcie lajka, łapkę w górę. Jeśli wam się jeszcze bardziej podobał, to zasubskrybujcie i zaznaczcie dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia. Jeśli wam się jeszcze bardziej, bardziej, bardziej podobał, to udostępnijcie film dalej.
No i napiszcie coś fajnego w komentarzach. No.
Tak jest. Coś fajnego.
Tak.
Tak, tylko nie bierzcie tego zbyt dosłownie. Yy, Okej. Yy, dobrze, no to tyle z naszej strony.
Tak.
Specjalne Tabasco recenzowane. No i wszystko już powiedzieliśmy, co trzeba powiedzieć, więc zapraszamy jak najbardziej do oglądania nas, naszych live'ów, recenzji właśnie, kolejnych innych szalonych produkcji.
Mhm.
A na ten moment już się żegnamy z wami. Ja jestem Sonny Pete.
Jestem Mike Van T oczywiście.
Tak, i tak już powiedziałem, powiem po raz kolejny, to było wyzwanie Tabasco specjalnego na sto pięćdziesiątą rocznicę. Yy, see ya!
No, trzymajcie się. Słyszycie? To już oznaka, że jest srogo. Nie ma już takiej...
I rozchodzi się po gardle, ale mocno nawet dosyć. Po gardle się rozchodzi.
No, powoli się rozkręca. Ja czuję tak bardzo wolno.
Łofa. Ty, to będzie boleć, jak po papryce. To będzie boleć!
Jest bełtowe.